Dzień dobry, Pani Justynko, jak tam zdrowie? Mam nadzieję, że wszystko dobrze. Widzę, że ma Pani na zdjęciu profilowym lwa zamiast swojej twarzy, więc no domyślam się, że ten lew jakoś Panią reprezentuje. I no to, co mogę Pani zasugerować, to żeby troszeczkę, wie Pani, czasem <laughs> mniej warczeć, a więcej mruczeć do ludzi. No i też po Pani zdjęciach na profilu widzę, że lubi Pani zwierzęta, psy, kotki i że ma Pani dla nich dużo serca. Szkoda, że tego serca dla ludzi zabrakło. I już tak między nami, Pani Justynko, no won to piszemy przez W, nie przez V. No i zabrakło na końcu wykrzyknika. No i chciałam jeszcze powiedzieć, że naprawdę wierzę w to, że moja córka wychowa się w świecie, w którym nie będzie miejsca na mowę nienawiści, w którym e, hejterzy w internecie e, po prostu będą ponosić konsekwencje za swoje słowa, bo w internecie nikt nie jest anonimowy i Pani Justynko, Pani też nie jest anonimowa, mimo że ma Pani zdjęcie z lwem. Pani Justynko, wszystkiego dobrego życzę.